Raz. No i więcej. Niekoniecznie. Niekoniecznie. Może już, już, już. No jasne. Proszę.
No, witam Państwa. Witam, witam. Kto tu dzisiaj jest? Kto tu dzisiaj siedzi? Kto tu dzisiaj przyszedł? Szanowni Państwo, pierwsze wejście live dzisiaj. Wspaniały dzień. Słuchajcie, słoneczko, śliczny dzionek. Troszkę wieje, delikatnie, prawie w ogóle. Słońce zza chmurek jest tak, wiecie, wiosennie dzisiaj. A rano jak było pięknie, to szok. Nie za gorąco, nie za zimno, tak w sam raz, słuchajcie, tak, no taki powolny, powolne spędzanie czasu wśród, wśród przyrody. Korzystamy, jeździmy, proszę Państwa. A widzieliście, śmietniczek był. Śliczny, piękny. Wystawka kontenerów, ale nic nie znalazłem praktycznie, także coraz bardziej ubogie te kontenery, proszę Państwa. No, chciałem dzisiaj poruszyć taki temat, z którym, który wczoraj chciałem właśnie poruszyć, ale nie było jakoś czasu. To znaczy był czas, ale ja jakieś miałem inne pomysły troszkę. Może dzisiaj mi się go uda, ale to może trochę później. Na razie sobie jedziemy i patrzymy na piękny krajobraz. Proszę Państwa, zaraz wrzucę ankietę, bo jestem ciekawy, jak dzisiaj będzie wyglądała aktywność. Tak jak fajnie by było, gdyby ruszyła tak jak w zeszłym tygodniu. Tyle ludzi. Wspaniała aktywność, wspaniała akcja na czacie. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ja zaraz coś ustawię i będziemy wiedzieli.
Już dwa głosy, proszę Państwa, zachęcam do ankietki. Taki pierwsza, pierwsze koty za płoty będziemy mieli. Jak to tam u dzisiaj u Was? Czy dzisiaj w pracy jesteście, a może byliście? Czy dzisiaj w szkole, na studiach, a może wolne, całkiem wolne, jakiś długi weekend może Wam się już zaczął? No jestem bardzo ciekawy, jak będą się układały głosy w ankiecie. Zapraszam do głosowania. No halo, witam, witam.
Ja właśnie nie mam pojęcia, którędy. No tak pewnie.
Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. No już mamy trzy głosy. Pięknie, pięknie. Głosujemy, głosujemy.
No więc jeśli tak powiem.
No, także proszę Państwa, głosujemy, głosujemy. Ja dzisiaj trochę w pracy, ale trochę wolne. <laughs> Takiej opcji nie ma w ankiecie, ale można tak wybrać to, co dominowało w danym dniu. No, jakieś takie chmury się robią, tworzą, kłębią, formują. O, proszę zobaczyć. Ale myślę, że nie będzie z tego deszczu. Raczej prognozy są takie, wiecie, ma być słonko, ładnie. A za gorąco pewnie nie będzie, ale w sam raz na maj. No słuchajcie, trzy głosy na razie tylko. Zachęcam do głosowania. Proszę, proszę oddać głos. <laughs> Spróbujmy dojechać chociaż do dziesięciu. Do dziesięciu głosów i zobaczymy, co dalej. Ostatnio pobiliście rekordy w zeszłym tygodniu. Było po ponad pięćdziesiąt głosów w ankietach, także było rzeczywiście piękne wyniki, ale to nie jest takie proste. Nie jest takie proste, słuchajcie. Postarajcie się, postarajcie. Głosujemy, głosujemy, głosujemy. Ankietka wisi, wisi, wisi. Mamy trzy głosy, mamy trzy głosy. No dawajcie, dawajcie.
Chociaż do czterech, chociaż do czterech głosów. Będę wtedy widział, że jest jakieś zaangażowanie. <laughs> Na razie, proszę Państwa, jadę. Jadę sobie tak, jadę. Jeszcze tematu nie, nie rozpocząłem, ale jak dojadę, to rozpocznę. Jakiś fajny temat, już mam go z tyłu głowy, mam kilka tematów. Także zapraszam. No, na razie jedziemy. Proszę Państwa, jakie korki. Tak jest, beautiful weather. I agree with you. Mamy cztery głosy, proszę Państwa. A ja jadę sobie wzdłuż rzeki Ślęzy we Wrocławiu. To jest rzeka będąca jednym z dopływów Odry. Ona uchodzi do Odry we Wrocławiu. Już tu też jest Wrocław oczywiście. Taka niezbyt duża rzeczka, ale malownicza, z taką doliną rzeczną, korytarzem takim ekologicznym. Ona nam dosyć mocno zarasta co roku ta rzeczka, ale, ale jest fajna, piękna. Także podziwiamy, podziwiamy naturę, podziwiamy przyrodę, proszę Państwa. I obserwujemy zmienność natury. Jak pięknie nam się zmienia z czasem. Z wiosny nam się lato zaraz zrobi, tylko muszą jeszcze odrosnąć listki. Odrosnąć listki po przymrozkach. Proszę Państwa, może tak pomaleńku zacznę ten, ten nasz temat, proszę Państwa. Otóż ten temat z wczoraj troszeczkę za mną chodzi. Minimalizm w życiu, proszę Państwa. Cóż, cóż to jest minimalizm? Jako taka filozofia życiowa polegająca na ograniczaniu różnych elementów w naszym życiu, które są w zasadzie nam zbędne.
ale które wiele osób stosuje, używa, ponieważ jest jakaś bardzo możliwe, bardzo możliwe, jest jakaś presja społeczna na robienie jakichś tam rzeczy, tak? Na przykład, że musimy mieć auto, że musimy mieć dużą chatę, że musimy nosić określone ubrania określonych marek, kupować określone produkty spożywcze w jakichś tam kwotach, tak? Musimy mieć pewien zasób przedmiotów, akcesoriów, gadżetów i tak dalej, albo wykonywać jakieś, jakieś rzeczy, jakieś czynności. Aktywności, jak to się ładnie mówi współcześnie, tak? Jakieś tam aktywności. Musimy takie aktywności, takie srakie, owakie. No i pytanie właśnie, czy musimy, tak? Czy jest nam to niezbędne, czy może jednak narzuca nam to presja jakaś społeczna, presja kulturowa, cywilizacyjna i tak dalej. Gdzieś tam podświadomie nam to siedzi w głowie i wykonujemy jakieś tam właśnie takie rzeczy, które nie są konieczne. No i minimaliści wychodzą naprzeciw i mówią, nie, nam to nie jest potrzebne, proszę Państwa, minimaliści tak zwani. Jest taki, jest taki, nazwijmy to prąd, w którym ludzie ograniczają te zasoby. Także to jest ciekawy temat, proszę Państwa, czy może Wy też tak ograniczacie, a może nie, może uważacie inaczej, że warto mieć dużo różnych rzeczy, różnych zasobów, różnych dupereli w swoim otoczeniu. Nie tylko dupereli, no zresztą różnych rzeczy, prawda? To nie są tylko i wyłącznie duperele, ale są też rzeczy może, być może zbędne. Kurczę, jak gorąco. No, mamy cztery głosy. Słabo, proszę Państwa, słabiutko. Nie ukrywam, że frekwencja jest słaba i aktywność wasza też jest słaba. No, ale może, może ja po prostu prowadzę słabego live'a dzisiaj. To zależy. Czasami, czasami któryś, yy, któryś live chwyta, a inne nie chwytają, więc to jest bardzo, bardzo różnie. Temat jest taki w miarę, w miarę, ale słuchajcie. Tak jak mówię, tutaj możemy też na inne tematy rozmawiać. Nie ma jakiegoś dyktandu, dyktando, dyktanda, <laughs> dyktatu, <laughs> pod dyktando. No. Nie musimy mówić, ale fajnie by było jakoś tam wejść w jakiś temat, bo tak wtedy jest wygodniej wszystkim i sympatyczniej. No a proszę Państwa, Mamy cztery głosy w ankiecie, czyli słabo. To dowodzi małej aktywności Państwa, bo to jest taki wskaźnik troszeczkę. Jeżeli mamy dużo głosów w ankiecie, to i wasza aktywność jest lepsza, większa, ciekawsza, wspanialsza. No ale widzę, że nie bardzo dzisiaj, nie bardzo się to kręci. Gdzie to? Wrocław, Lasek Oporowski. Lasek Oporowski, zwiedzamy Wrocław. Przy okazji różnych tematów, różnych tam zagadnień. Lubię sobie pochodzić, pojeździć, także jesteśmy. O, piąty głos. No, <laughs> może do dziesięciu chociaż, co? Może do dziesięciu. Ale wiecie, może. Ja może też nie mam dzisiaj takiej pary. Takiego, wiecie, nie mam. Być może, być może, że jestem trochę zmęczony po prostu dzisiejszym dniem. I jak jest człowiek zmęczony, to też nie zawsze tak się chce gadać. Lasek Oporowski to jest taki niewielki obszar leśny, las liściasty nad rzeką Ślęzą. Dosyć stary las o charakterze właśnie takim leśnym, nie, nie tyle parkowym, ile leśnym. Oczywiście jest tutaj prowadzona jakaś tam gospodarka, taka, to znaczy gospodarka, no prace pielęgnacyjne, bo tutaj nikt tego nie, tu nie wycina tak jakoś specjalnie, tu nie ma upraw leśnych na tym terenie. Tam jest taki jakby młodnik, ale to tak latami, od lat rośnie, nikt z tym nic nie robi. Taki młodnik wiązowy. No i to jest Lasek Oporowski, miejsce spacerów, ludności okolicznej, no i miejsce dla życia, dla roślin i zwierząt. No i to tak o. Sześć głosów, no ładnie, ładnie, może do dziesięciu. Może dojedziemy sobie do dziesięciu głosów, nie obraziłbym się, no ale będzie jak będzie. No, a ja jadę sobie wzdłuż, wzdłuż rzeki. Ślicznie tutaj jest, proszę zobaczyć, jak tu jest ślicznie. Prąd wody, taki spokojny, powolutki. Woda nie jest zbyt pięknego koloru, niestety, no ale tak jak to zwykle. Tutaj zwykle taki kolor ma woda. Tak się troszkę nam zachmurzyło, ale ciepło jest, naprawdę jest ciepło. O, siedem głosów, siedem głosów. O, to ładnie, ładnie, dobrze, dobrze. A jak? Ślicznie. No dawajcie, jeszcze trzy przynajmniej głosy, żeby ankieta miała jakąś tam, wiecie, minimum chociaż jakieś. Już ja nie mówię, że ma być pięćdziesiąt, bo to już cuda nie wierzę, żeby teraz, teraz pięćdziesiąt padło. No ale może jednak. Może chociaż do dziesięciu. Nie obrażę się.
No, czasami ktoś się trafi, ale bardzo mało osób. Tutaj, tutaj jest, tutaj jest mało ludzi w tym lesie. Tutaj y, on jest trochę na uboczu, także nie jest to, nie jest to las y, tak bardzo uczęszczany jak na przykład Park Grabiszyński, obszar uczęszczany jak Park Grabiszyński pobliski. No tam to są tłumy. Tutaj nie, tutaj nigdy tłumów praktycznie nie ma. Jest spokojnie, nawet, nawet w takie dni, wiecie, weekendowe, nie? Rzeczywiście dużo ludzi wychodzi, a muszę zrobić miejsce chyba komuś, bo ciach, ciach, ciach. Proszę. O, a czasami ktoś tam przejedzie. Ale jadę wolniutko, to tam ludzi puszczę. Yy, nie, to nie Swojczyce, to jest Oporów. Yy, no już nie Oporów, no Oporów, Lasek Oporowski. Yy, no tak, tu jeszcze jest Oporów, a tutaj po drugiej stronie już jest Grabiszyn. No a przed nami ulica Ostrowskiego. Tam właściwie Petuniowa chyba to się nazywa dokładnie, ale nie wiem, może i Ostrowskiego już. No, osiem głosów mamy, proszę Państwa, ale fajnie. Patrzcie, jakie niebo. Pyk. No i tutaj możecie sobie patrzeć, jaki piękny bluszcz. To wystarczy się obejrzeć, zrobić ruch ręką, proszę Państwa. I już mamy przyrodę, już, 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 no już natura jest pod ręką. Już nie trzeba daleko szukać, no nie musimy nie wiadomo gdzie fruwać, latać gdzieś, biegać. To, to już mamy pod ręką. Bluszcz, proszę zobaczyć, jaki piękny. Na dębie. No mamy dziewięć głosów, słuchajcie. Jeszcze przynajmniej jeden głos, to już nie spodziewałem się, że będzie dziewięć głosów o tej godzinie. No dobra, dajecie, dajecie. No, słuchajcie. No i tak, ja jestem zawsze admiratorem przyrody. Mam jeszcze drugi kanał pod, pod tytułem Poprzez las. Zapraszam, tam też można sobie wejść. Jest y, głównie o roślinach ten kanał jest. Tam jest prawie codziennie coś rzucam, głównie shortsy ostatnio. Jest dużo, dużo filmów właśnie o roślinach. Gdzieś tam znajduję roślinki w terenie, różne fajne, i pospolite, i mniej. Także może, możemy sobie tam wejść na ten kanalik i sobie oglądać te filmiczki. Jeżeli ktoś ma ochotkę właśnie na o, jakieś tematy botaniczne, no to tam filmiczki różne fajne, także za, zachęcam. A tu na radcy medycznym to tak wiecie, ja sobie tak gadam o różnych tematach, troszkę o Wrocławiu, troszkę o innych rzeczach, także tutaj jest taki, wiecie, wsze, wolna wszechnica <laughs> nauki, kultury i nauki.
No, patrzcie, i już jesteśmy przy mostku. Tu taki dąbek rośnie, fajny. Na samym, na samym brzegu lasu, także śliczne miejsce. No, dziewięć głosów. Słuchajcie, jeszcze jeden głosik, jeszcze jeden głosiczek i zobaczymy, może sobie opublikujemy ankietkę i zobaczymy, jak to wyszło. Patrzcie, jaki dąb. O, jaki dąb. Śliczny dąb. Jakiś właśnie, słuchajcie, był grupka ludzi właśnie była i chyba kurs fotografii jakiś był. Ktoś prowadził kurs fotografii. Fajnie tam. Tak się ludzie uczą też fajnie. Może ja bym się też pouczył fotografii. No, proszę Państwa, dziewięć głosów, coś się zatrzymała nam ankieta. Głosy nie idą do góry, do przodu. Zachęcam, zachęcam, zapraszam, chociaż jeden głos. Słuchajcie, no nie, i, i tak, tak to jest. Patrzcie, jaka, jaka piękna przyroda wokoło. O, coś tu śmierdzi. O kurde. A co to za wylewają jakieś chyba. Coś się wylało, jakieś, jakieś szambo. Szambo się wylało, czy co? Ja pierniczę, jakiś smród. Masakra, się wylało coś. Szambo, szambo.
No słuchajcie, dobra. Proszę Państwa, pomaleńku kończę, bo muszę jeszcze jechać dalej. Bo będzie mi tam dalej ciężko już prowadzić live'a. Stanę sobie tu na chwilkę. Proszę Państwa, dziękuję. Nie udało nam się do dziesięciu głosów wprawdzie na razie dojechać, ale może później. O. Opublikujemy sobie ankietę. Kończymy. O, jest dziesięć głosów. Ale się ktoś wbił rzutem na taśmę w ostatniej chwili. Eee. <laughs> No dzień dobry, dzień dobry. Właściwie to na razie kończę. <laughs> Właśnie powoli kończę live'a. Dzień dobry. I teraz tak, dzisiaj wolne czterdzieści procent, praca trzydzieści procent, szkoła i studia trzydzieści procent. Proszę Państwa, dziesięć głosów udało nam się dojechać. No, daleko od rekordu, ale jednak. Dobra. Proszę Państwa, ja na razie kończę, bo muszę jechać dalej. Tam będzie mi ciężko prowadzić live'a. Ale potem wjadę w taki rejon, że się to uda, to zrobię drugie wejście na żywo. Także zachęcam do odwiedzenia mnie później. Także dziękuję za wizytę i zapraszam potem. Na razie.